Witamy. Dzisiaj pierwsze fanty pokazujemy.
Dzień dobry. Dzień dobry.
<laughs> Dobry.
Pan jak cholera.
Dziura wykopana, zasypana, wyrównana.
Zasypana. Wyrównana.
I co tam było? O kurde, na bogato.
Petarda!
<laughs> Same, byle więcej takich petard tu nie było, nie?
Petarda! No.
<laughs> Także zaczynamy. Zbychu woła pierwsza moneta. A, fajna, 2 złote, gratulacje.
No. Dziękuję.
Ale też mam fajne, patrzymy.
O panie.
Wygraj, kurde, wygraj.
To wygraj, wygrałeś.
<laughs>
<laughs>
A, ale co wygraj, nie?
Tak.
Żubry 2. Bogdan też coś tam ma. Idziemy zobaczyć.
Tak. Jest.
Moneta?
Tak.
No i super. Zbychu też miał moneta. Masz to? <laughs> 1 grosz.
Ja.
O, to gratulacje.
Ja.
<laughs>
Normalnie szok. Ja będę w szoku dzisiaj.
Ja. I mam i ja pierwsza moneta. A, normalnie radość. 1 grosz.
O, to gratulacje.
A. <laughs> 1 grosz to cieszy.
To już do wydania mamy.
<laughs> Jest.
Ale jak cieszy, nie?
Normalnie. Ja, to lepiej niż wygrana w totolotka, kurde. <laughs> Wszyscy kopią, wszyscy ryją. <laughs> Do wody się nie da wleźć. Jest lód, ale... Dobra, taki dołek. O. I taka moneta. Kolejna groszówka wpada. Ale każdy z pragnieniem złota. Bogdan.
20 groszy.
O, gratulacje, 20 groszy Bogdan ma. Co?
5 zł.
O, kurde, ten to ma jeszcze lepiej. Będzie miał na 2 piwa. <laughs>
Albo na jedne dobre.
Ja. Zbychu wlózł na lód i się nie załamuje, kurde, to jest ciekawe, bo ja wchodzę i się łamie. A on jest lekki. O, nawet się wykrywacz przewrócił. Dobra, mało ważne. Jest. Piątka dzisiaj, pierwsza. Także będzie na kolejne 2 piwa.
Kolejna dziura i kolejna moneta, 50 groszy. Bogdan też coś tam ma. O.
50 groszy.
I tak jo. To samo, nie?
Nie, to trochę inne.
Ale to samo. <laughs> Także jak będziemy wracać, to po piwo możemy wjeżdżać, nie?
A.
A tam coś leży.
70 groszy już mam.
Ja. <laughs> A. To zamarzło, kurde. Ryba. Ale zamarzła.
Tak, ryba.
No ryba. Zobacz. Nie zamarzła.
To nie ryba.
Ryba. Ale zamarznięty piach, nie?
No.
Ciężko kopie, ale idzie. Także Bogdan nie próżnuje, tylko kopie.
A. Albo grosz.
Co to jest? Jeszcze zamarznięte, ale groszówka.
Groszówka.
No, gratulacje.
A, to już normalnie 72 grosze.
<laughs> Bogdan woło, co tam ma? O, fajna dwójeczka. No, takie to ci przyjmą nawet w sklepie.
No, tak.
<laughs> Nie trzeba na myjnia jechać, nie?
Jakiś kamyk, czy co to jest takie?
A to też bije, nie, to kamień.
Kamyk.
Fajnie.
Ale ładny.
Ładno. I znów moniaczek wyskoczył. <clears throat> 2 złote. O, jest gitara. I coś kolejnego wpadło. Chyba 50 groszy. Takie wielkie. Tak. 50. Jest Zbigniew. To idziemy zobaczyć, co on tam ma.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak się mamy?
Po raz drugi.
Jak się mamy?
<laughs> Co to masz? Guzik.
Kurde, nie wiem.
Moneta, ale to jest średniowiecze.
Tak.
No to widać patyna. Zielona. 1 grosz.
Zielona patyna to pewnie współczesne 10 groszy.
<laughs> Dobra. <clears throat>
Bo monety współczesne są niestety z gównolitu.
No. No. Także fajnie i gratulacje.
Dziękuję.
Zbychu się chwali.
1 zł z PRL-u. Tak wygląda.
O kurde. Kiedyś to z domu przyniósł.
Nie.
Nie?
Turek wykopał.
<laughs> O kurde, ty znowu z domu chyba.
Dwójka z PRL-u. Tak wygląda. Tak, a to są monety współczesne.
No i fajnie, gratulacje. A to są te stany szufladowe, tak zwane.
Tak, tak. Zaszufladkowane, no.
<laughs> Żarty muszą być, nie?
Przeca.
No. Widać dym, będzie ognisko, o, już jest ognisko. Jak jest ognisko, to będą kiełbaski, znowu coś wylazło. Ty, o kurde. Na plaży guzik pruski, to jest niemożliwe. Zbychu! Chodź no! Takie rzeczy na takiej plaży. <laughs> Dzisiaj przyjechaliśmy na takie fajne ośrodek wypoczynkowy, można powiedzieć. Fajnie, bo taka zabawa to jest taka odskocznia od lasu. No i idzie kopać. Ja już nie nagrywam, ale taki groszówek 21, dwójki, piątki wychodzi tego dużo, widać po dołkach. Ale nawet i tu pod tymi drzewami wychodzą. Także fajnie jest. Byliśmy tu już rok czy 2 lata temu. Ta woda była opuszczona, bo tu wybierali. To, co wybrali, to najlepsze wyjechało. No i teraz szukamy to, co znaleźli, raczej co zgubili w poprzednim sezonie ludzie. Widać, Zbychu tam cały czas wykopuje monety za monetą. <laughs> Także fajnie jest zabawa. Git. I teraz pod takimi palemkami, tfu, choinkami. <laughs> Dwójeczka wleciała z PRL-u. Szukam tu. Tu będzie PRL. Tam będą współczesne, a tu pewnie kiedyś była plaża. Tylko teraz tu już mało kto leży, a za PRL-u pogubili. Dalej pod tymi palemkami, tfu, <laughs> choinkami, dobra. Takie żarty, ale jakaś landara wylazła, PRL widać, bo jest orzeł. Tylko co to jest? 20 złotych? Co to kurde jest? Tu jest to PRL, to jest orzeł. 100 złotych, kurde, to już jest taki późny PRL. <laughs> Nie wiem, coś mi tu nie pasuje, ale jest. Jest pierwsza biżuteria.
Kurde, kaj tu słońce. Kaj tu słońce, tu jest słońce. Pewnie srebro. Nie. Albo? Chyba nie. Miedź. Bo tu widać się rozwala. Dobra. Szukamy dalej. Bogdan przyszedł. A, dobry, a ja mam coś fajnego. Tak myślę, bo to jest na razie zapakowane w ziemi, ale wygląda... Ja myślałem, że to ziemia, a to jakieś gówno.
Guzik.
Nie. Nie wiem, co to jest, ale to ciężkie, to jest pełne.
Guzik. No.
A ja myślałem, że tam ziemia i będzie obrączka. O. Mosiądz.
No. Jest, ale jest.
<laughs> Ja. O, że ma 10 zł w papierku?
Manecie.
Monecie. A, to Mickiewicz. No. Ładna. Może będzie więcej. <laughs> Także monet tu wychodzi dużo, ale ja nie nagrywam wszystkich, no. Takie co mnie tam jakieś... Zobaczę coś większego, to wtedy włączam. A 10 zł. Bo groszówek, dwuzłotówek z PRL-u to już nie pokazuję. Na koniec, o, na koniec może pokażę, albo chłopaki pokażą, jeden tam, drugi tam. Lecimy dalej. Jak tu wychodziły same PRL-e? Może nie same, ale w tym dołku fajna piąteczka. Czy może nie fajna, ale cieszy, bo współczesna i można to użyć. <laughs> Idziemy zobaczyć, co tam Zbychu kopie i co tam znalazł. Dużo monet?
Trochę jest.
Ja?
A u ciebie jak?
A ja mam złotą obrączkę jedną.
Ja?
Pierścionek. O, zobacz, mam złotą obrączkę.
No.
<laughs>
A ja mam dwa auta.
Dwa, o, kurde, to jedno dość. <laughs>
Wzbogaciłem się o Toyota RAV4
O, fajne. Elegancko.
i o Volvo i Volvo V4, i Volvo V40.
Ale opony zakosili. Kurde, tu bez opon.
Przeżyję, kupię nowe.
No. <laughs> A teraz to już wielosezonowe.
No.
No ale fajne.
Volvo nówka sztuka, nie?
Ja, elegancko. I teraz monety.
Dużo nie ma.
No, fajnie, kurde. Dużo współczesny.
A mało PRL-u, nie? A tam druga strona sygnałów miliony PRL, ale trzeba by mieć łopaty, bo sitem tam się nie da kopać.
Pora. No.
Bogdan tam ryje. Zbychu mówi, robimy grilla. No robimy grilla. Gdzie grill? I co tam masz? Ciekawego. Złoto, srebro i dolary.
Ani złota, ani srebra.
A dolary będą. <laughs> Z PRL-u, nie?
PRL-u to mam.
<laughs>
Oj, tam wszystkie z tamtej strony to wszystko PRL.
Tam jest, a tam jest pełno PRL-u, tylko tam trzeba mieć łopatę, bo ja tam już mam blaza. To zamiast ogniska będzie grill, tak?
Tak. No on tam pod lewą ropą ma, to jest bez sensu.
Aha, a to nie, tak, ropą to szybciej by się to zrobiło, nie? Po ropie.
Czuję, tak śmierdzi.
I co tam dzisiaj dobrego mamy? Kiełbasa śląska. Starannie wędzona to.
Tak.
No. To nawet nie trzeba nawet grzać, no tak będziemy jedli. <laughs>
No tego kurde, tego kamienia tam jest, no ale...
Może się
Ja mam złotą obrączkę jedną. O, widzisz, jaka ładna.
O.
Ty też masz, nie?
Błyszczy się jeszcze.
<laughs> A pokaż znajdki. Co tam masz?
Wszystkie te. Tego tu nie ma.
O, to masz tam pieruny tu no.
Śmieci. Kapsle i druciki.
No i jest. A tu się już kiełbaska szykuje.
Tak.
Ale z 15 zł będę miał, jak nic.
No. I to tak chyba więcej niż ja.
Mam coś.
A ja mam więcej PRL niż współczesne.
Nagrywasz, ja?
Bo jak to szykujesz, bo to jest, wiesz, gotowanie na ekranie.
Co cię? Ja? Chcę coś powiedzieć, ale nie będę się natrząsał.
<laughs> To czekaj, już wyłączam.
Nie będę się natrząsał i się nad ludźmi, których pastwił, rozumiesz, których może nie lubię.
Bogdan robi już podsumowanie, jeszcze nie skończył.
Tak.
<laughs> Poszukiwania już monety zbiera.
Co za monety są to osobno.
Ale tu masz monet. O, 5 zł, kurde nawet.
O.
A się kupić za ten rozpatrzyj.
Handmade, kurde, co inne.
Ale dwójek ile mam PSPRL-u?
Może na gołę.
Ale pięknie, nie, no ale nazbierałeś tych monet.
5, 9.
No.
Będzie chyba złotówka.
Więcej pieniędzy niż złomu, nie?
10. No.
Ze złomu nawet byś tyle nie zarobił.
Tu złotówka.
No.
To też chyba złotówka. Nie, to 5 zł.
Fajnie.
5.
5 zł, tu 50 groszy.
A, jest takie fajne. Każdy się chwali nożami. Zbychu ma taki. O.
I widelcem.
O.
A i łyżka.
Bogdan ma taki i taki.
Ja nie mam takiego.
A jeszcze jeden miałeś, nie?
Mam gdzieś tam piłkę.
<laughs> Taki, ale ten wielki.
No to tu mam.
O. Wszyscy pojedli, ruszyli w teren i znajdują złotówka. No i fajnie. Ale też mam coś wykopane, ale jeszcze nie wiem co. Kaj to będzie? A, 10 groszy. <laughs> Myślę, że nie wpadnę. O, pogoda idealna na poszukiwania, kurde. Ciekawe w wodzie ile by było. Pewnie tu skakali latem. O, coś się tu ugina. Bogdan coś tam ma. I co on tam ma? O, zrywka. <laughs> A ja mam moneta. A nawet nie medalik, ty. Medalik jest.
5 zł to moje.
<laughs> Medalik.
O, jakiś ładny, no.
I te srebro chyba jeszcze będzie. No.
A, no Krzysiu, gratulacje.
A, dziękuję. To kurde, tyle godzin szukania.
No, srebrny. No.
Nie? No, ale już stare, bo widać, że to takie zajechane.
No, ale ładny. Ale taki jest wypukłym tymi.
No.
Jest jakaś chyba święta, a tu jest jakiś, no.
Coś tam jest jakaś baba, nie? Tam jest.
No, gratulacje, super, super.
Dziękuję. A tu jakaś chałupa jest.
Zaraz to wyczyścimy i zrobimy zdjęcie. Tu się kopie, tu się ryje. Kopią. Ale ja tu coś mam. A, co tu mam? Złotówę mam.
Do dzwonienia były kiedyś, nie?
O, żeton, no. A. Kurde, to zabytek już. <laughs> Będziesz dzwonił.
Gdzieś kiedyś taki znalazłem, mi się wydaje.
Kopalnia monet. <laughs> Ja już kończę.
Ja też.
Też? Jeszcze pokażę, co tam wyszło.
Kapsel.
Kapsel, ale ja pokażę.
No.
<laughs> Idę pokazać. I tyle wyszło. Szkoda w pieronie wysypywać, ale to monet różnych, różnistych, nie będę tego wyciągał chyba. Bogdan wyciągnie, pokaże. A to się wszystko wysypie, ale jest tego masa. Tak samo i śmieci. Różne łyżki, a się szkło byle co, druty. A ty masz dużo, dużo, nie? Monet. Zbychu jeszcze tam chodzi.
To było wcześniejsze.
Każdy szykuje, pokazuje. I ile monet, ale masz tam sporo, piątek, nie?
O.
Masz kurde 20, o tam za 50 zł.
50 nie będzie, ale 30 parę złotych będzie.
Nie będzie, ale jest dużo. Ja. Teraz Zbychu będzie się chwalił. Zbychu dwa auta czasnął.
Wzbogaciłem się o dwa samochody.
O kurde.
Nie wiem, co powie nie wiem, co na to powie urząd podatkowy.
<laughs> Ale to nie, to za ile teraz? 2% to niewiele, nie?
Powiesz, że od bezdomnego dostałeś.
No.
No w sumie ja.
<laughs> I monety najważniejsze. Kurde, to chyba będzie koło 30-40 zł, nie? To są piątki, dwójki, złotówki. O, Mickiewicz, no i fajnie.
Adaś Mickiewicz.
Także każdy, no,
I trochę śmieci. Nie wiem, te kwiaty śmieci tu my.
to każdy coś nazbierał, każdy zadowolony, przeluftowane, nie?
To
No.
Zakopane. Także do następnego.
Do następnego.
zakopane, całym śniegiem zasypane.
Tam jeszcze do wody musimy wleźć kiedy.
Ja. Mozambik zamarznął, rozumiem.